Witajcie na kanale. Przede mną miks za czterdzieści pięć złotych. Są to zdrapeczki z Poznania. I zobaczymy, ile uda mi się w nich wydrapać. Mam tutaj ekstra linię, Paradiso, Wielkie Granie, Gruby Cash i Lucky Koniczyna. Zaczniemy sobie od tej za pięć złotych. Sobie tutaj troszkę przybliżę. Zdrapeczka z numerkiem czterdziestym siódmym. Szukamy biedronki czarnej albo czerwonej. I tutaj mamy motyla, zegar, klucz, żółw, wisienka, cytryna, palma, nutka, e, tulipan, to jest ten nasz baranek, e, i serce, i to wszystko. Więc pierwsza zdrapeczka z Poznania jest przegrana. Kontrolne to G B. Ok, teraz wielkie granie. Zdrapeczka z numerkiem czternastym. Tutaj szukamy monet. Wygrywamy przypisaną kwotę, gwiazdkę. Wtedy mnożymy wygraną razy dwa. I wygrywające liczby to dwadzieścia dziewięć, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt pięć i dziewiętnaście. I nasze liczby. czterdzieści osiem nie ma, czterdzieści pięć obok, osiemnaście obok, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, szesnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, piętnaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery obok, pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt trzy. I ta zdrapeczka jest przegrana. Tutaj kontrolne są, tu mamy C.
Nie widzę więcej kon- jednej kontrolnej. C L. Zdrapeczka przegrana. Gruby cash z numerkiem dziewiętnastym. Szukamy worka, wygrałem przypisaną kwotę. Portfelem mnożymy razy dwa i wygrywające liczby. Wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, jeden i czternaście. A nasze liczby to osiemnaście, trzynaście obok, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście numer zdrapeczki, siedem, pięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, czterdzieści, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzy, trzydzieści pięć, piętnaście, też obok, trzydzieści dwa obok, trzydzieści sześć, dwanaście, dwadzieścia dziewięć obok, siedemnaście i dwadzieścia sześć obok. No niestety ta zdrapeczka też jest przegrana. Tu mamy M, K. Ok. Teraz Paradiso z numerkiem dwudziestym drugim i szukamy symboli. Może troszkę nie, oddalę, albo będę przesuwać. O, przybliżę i będę najwyżej zdrapeczkę przesuwać. Um, I tutaj mamy e, łódź i palma. Łódź i palma. O, e, palma jest tutaj.
Mm. Łódź i palma. Palmy nie widzę więcej. A łódź. A, łódź, łódź. Mhm. Nie widzę łodzi. Czyli najwidoczniej jej nie ma. Najwyżej jak się znajdzie, ją zauważę, to zdrapię. Ok. I teraz tak, kapelusz i termometr. Kapelusz i termometr. Termometr mamy tutaj. Um, Tu mamy dwa kapelusze. Widać? Oj, przepraszam. Dwa kapelusze. I tu jest jeszcze kapelusz. I tutaj jeszcze mamy kapelusz. Ok. Termometru nie widzę. I teraz kompas i aparat. Tu jest jeszcze termometr, kompas i aparat. O, tu jest ta nasza łódź. Kompas i aparat. Tu mamy jeszcze termometr. Tu jest jeszcze palma, ale tu przegapiałam e, tych symboli. Kompas gdzieś widziałam, chyba. E, aparat mamy tu. E, mhm. Tu jeszcze widzę kapelusz. Tu jest jeszcze aparat. Nie widzę tego kompasu. Jak mi się rzuci w oczy, to zdrapiemy. Ok. Następnie mamy liść I fala. Liść i fala. Liść jest tutaj. Liść mamy tutaj. A tu mamy falę. Liść i... O, tu jest ten kompas. Tu mamy kompas i tu jest kompas. Liść i fala. Mamy jeszcze falę. I więcej nie widzę. Teraz następnie arbuz i krab. Arbuz i krab. Arbuzika mamy tutaj. O, mamy linię super. Czyli na razie mamy dyszkę. Um, arbuzik i krab. Krab jest tu. I arbuzik mam na dole. Ok. Następnie będziemy szukać e, shorty i flaming. Shorty i flaming. Shorty są tutaj. Um, tu mamy shorty. Um, tu są shorty. Tutaj są shorty. I tutaj jest flaming. Ok. Teraz okulary i lody. Okulary i lody. Lody mamy tu. Okulary i lody. Tu są okulary. Ok. Dobra. Następnie cytryna i e, piłka. Piłka i cytryna. Cytryna jest tutaj. Piłkę mamy tutaj. I to wszystko. Ok. Teraz wiadro i rozgwiazda.
Wiadro i rozgwiazda. Mhm, wiadro mamy tutaj. Rozgwiazda jest obok. I to wszystko. I ostatnie dwa symbole to koszulka i deska. Koszulka i deska. Deskę mamy tu. Deska jest tu. Koszulkę mamy tu. I to wszystko. A tu jest jeszcze na dole koszulka. Ok. A mam nadzieję, że wszystko zdrapałam. Eee... Kontrolna już mi się jedna na początku odkryła. Kontrolna jest A. Więc na to wychodzi, że mam dziesięć złotych i A jest na dziesięć złotych. Nie znam kontrolnych na tą zdrapkę. Eee, więc jak na razie mam dyszkę. I ostatnia zdrapeczka um, to ekstra linie z numerkiem szóstym. Pierwsza zdrapka w tym kolorze. Um, drapiemy po dwa symbole. I tu mamy klucz i rolki. Klucz jest tu. Tu mamy klucz. A rolki. A klucz. No i chyba to wszystko. Ok. Teraz lody i diament. Diamencik jest tu. Um, diament i lody. Lody mamy tu. Lody są tu. Lody mamy tu.
I chyba to wszystko. Ok. Następnie cytryna i motyl. Cytrynkę mamy tu. Cytryna jest tu. Cytrynę mamy tu. Tu jest motylek. A, cytryna i motyl. Nie widzę więcej. Ok. Teraz będziemy szukać leżaka i podkowy. Leżak i podkowa. Leżak mamy tu. Leżak i podkowa. Leżak jest tu. Tutaj jeszcze mamy cytrynkę. Podkowa. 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 Leżak. Ok. Teraz balony i słoń. Balon i słoń. Słonik jest tu. Tutaj mamy balony. Słonik. Tutaj też jest słonik. Tu mamy balony. A, i to wszystko. To jest, nie, to jest jeszcze słonik. Ok. Następnie mamy księżyc i e, gwiazdę. Księżyc i gwiazda. Tu mamy księżyc.
To jest księżyc. Ok, gwiazdy nie widziałam. Następnie popcorn i e, parasol. Popcorn i parasol. Parasol mamy tu. Parasol jest tu. Ok, więcej nie widzę. Teraz e, łódź i tęcza. Łódź i tęcza. Aj, przepraszam. Łódź i tęcza. Łódź jest tu. Tu mamy tęczę. Tutaj jest tęcza. Tutaj mamy tęczę. Ok, tu jest jeszcze tęcza. Ok, teraz yy, słońce i klapki. Słońce i klapki. Tu mamy słoneczko. Tutaj jest słoneczko. Tutaj mamy słoneczko. Tutaj mamy klapki. I to wszystko. Ok. Teraz kwiat i krab. Kwiat i krab. Krab jest tu. Kwiat i krab. O, klapki tu jeszcze były. Ok. Nie widzę. A teraz dzwon i serce. Dzwon i serce.
Nie widzę. Następnie um, sakwa i biedronka. Sakwa i biedronka. Biedronki są tutaj dwie. Um, Biedronka jest tutaj. Tutaj mamy sakwę i biedronkę obok. I tutaj mamy biedronkę. I dwa ostatnie symbole, rower i um, arbuz. I tak, tutaj mamy arbuz i rower. Tutaj jest rower. Tutaj mamy rower. Tutaj jest rower. Tutaj mamy rower. Tutaj jest arbuz, arbuz, rower, arbuz. No i to wszystko. Więc na to wychodzi, że ta zdrapeczka jest przegrana. N F. Czyli podsumowując, na wydane czterdzieści pięć złotych mamy dziesięć złotych zwrotu. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ na tysiąc subskrypcji chciałam zrobić rozdanie z całą paczką Paradiso, a już naprawdę niewiele brakuje. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!